Cześć, tu Paweł Regiec i w tym wideo opowiem, jak można zwiększyć zyskowność swojego biznesu poprzez namierzenie, a potem eliminację czegoś, co nazywam elementem zerującym. I o co chodzi w tych wszystkich elementach zerujących? No, najprostsza matematyka mówi nam, że jakakolwiek liczba pomnożona przez zero daje nam oczywiście wynik zero. I w związku z tym mamy taki wniosek, że w systemie, który składa się z wielu mnożników, z wielu czy kilku mnożników, nie ma sensu optymalizować jakiego, wszystkich tych, tych pozostałych mnożników, jeśli zignorujemy jedno zero, które jest tam gdzieś w środku. No i takich systemów w życiu jest dużo. System sprzedażowy, system e-commerce czy, czy generowania sprzedaży w e-commerce też jest takim systemem, ale na najprostszym przykładzie, gdyby, jeśli sobie weźmiemy kilka liczb, powiedzmy siedem razy cztery razy pięć, dwadzieścia razy siedem, to by nam dało sto czterdzieści, ale jeśli w tym równaniu mamy też mnożnik, no to oczywiście wynikiem będzie zero. I teraz nieważne, co zrobimy z tym, czy tutaj zoptymalizujemy ten, ten element i tutaj będzie siedemnaście, a tutaj zamiast czterdzieści cztery będzie czterdzieści, to wszystko i tak jest nieistotne, jeśli mamy to zero, jeśli zignorujemy to, to zero. Więc to jest taki najprostszy matematyczny przykład. Inne przykłady z życia, jeśli pomyślimy sobie o domu, który jest, ma, ma najlepszy system zabezpieczeń. Kamery, czujniki, fosa dookoła, most zwodzony, wszystko, co można sobie wyobrazić, alarmy, to, to wszystko nie ma sensu, jeśli my zapomnimy tego alarmu włączyć na noc, albo jeśli zostawimy ten most opuszczony na noc i drzwi otwarte. To po prostu nie ma sensu, jakby cały ten wysiłek dookoła włożony nie ma sensu, jeśli zapomnimy o jednym elemencie, który potrafi to wyzerować, jakby ten, ten wysiłek. Więc to jest ten nasz element zerujący. Dalej mamy przykład, na przykład restauracja. Jeśli mamy doskonałą restaurację w super lokalizacji, świetny wystrój, światowej klasy obsługa, jeśli chodzi o kelnerów, ale jedzenie jest niedogotowane, jest niesmaczne, jest po prostu zepsute, no to to może być też ten element zerujący i cały wysiłek dookoła nie ma najmniejszego znaczenia, bo końcowy wynik będzie taki, jaki będzie. Inny przykład w firmie, jeśli mamy zespół powiedzmy pięciu osób i te, te, te osoby są kompetentne, to wszystko jest dobrze poukładane, są dobre procesy, ale jedna z tych osób jest zdemotywowana całkowicie, to ta jedna osoba swoim nastawieniem, podkopywaniem tak naprawdę potrafi cały system położyć i cały zespół może się rozpaść, czy być po prostu nieefektywny. Więc to są takie przykłady najprostsze um, takich elementów zerujących w życiu. W jedzeniu też tak może być. Jeśli się staramy w jedzeniu czy w dbaniu o zdrowie, jeśli staramy się o dbać o nasze zdrowie, jemy doskonale, ćwiczymy, mamy aktywność fizyczną, ale całkowicie położymy sen. Całkowicie, nie będziemy chodzili, nie wiem, będziemy chodzili spać o czwartej rano, będziemy spali po dwie godziny dziennie, no to wiadomo, że namieszamy w, tej, w tych naszych hormonach, system się nie będzie miał kiedy zregenerować, toksyny nie będą miały kiedy się oczyścić czy wyjść z organizmu i całość tego wysiłku, który wkładaliśmy na przykład w jedzenie, jest po prostu bez sensu, możemy to wyzerować. Więc o, oczywiście myślę, że każdy rozumie, że jeden element może położyć cały system. I w przykładzie, jakby w, w temacie e-commerce mamy też takie jedno główne równanie, ja je tutaj rozpisałem, co się składa na przychód, na sprzedaż w sklepie internetowym. No mamy oczywiście ruch, czyli ile osób wejdzie do naszego sklepu i odwiedzi ten sklep w danym okresie czasu. To jest mnożone, bo to są wszystko mnożniki, to jest mnożone przez wskaźnik konwersji, czyli jaki procent z tych osób, które weszły, faktycznie kupią. Jeśli na sto osób kupi jedna, to mamy wskaźnik konwersji na poziomie jeden procent. To jest mnożone razy średnią wartość zamówienia, czy średnią wartość koszyka, jak to woli. I to jest jeszcze mnożymy przez częstotliwość zakupów, czyli przez lojalność. Jeśli mamy ją na poziomie jeden, to znaczy, że każdy klient tylko raz u nas kupuje, nigdy więcej nie wraca, ale możemy też oczywiście tym manipulować i zwiększać ten wskaźnik. Więc jeśli mamy, to, to jest kluczowe równanie, jeśli chodzi o sprzedaż. Wiadomo, że w ogólnie w biznesie e-commerce mamy więcej czynników, logistyka, wiadomo, to wszystko, co tutaj zrobi, zrobimy i możemy to zrobić dobrze i z tego są jakieś konkretne przychody. Jeśli położymy logistykę, jeśli obiecaliśmy klientom wysyłkę w jeden dzień, a wyślemy w trzydzieści dni, no to położymy cały system prawdopodobnie, więc elementy zerujące mogą być też w innych aspektach, w innych obszarach naszego biznesu, ale tu skupiamy się tutaj, dla przykładu wziąłem to, to równanie takie przychodowe. Więc tutaj każdy powinien sobie odpowiedzieć, każdy właściciel sklepu powinien sobie odpowiedzieć czy, na takie pytanie, czy w Twoim równaniu jest element, który wynosi zero lub jest mu bliski. To nie musi być zero, to może być bardzo mało. Na przykład jeśli mamy konwersję na poziomie zero przecinek trzy procent, to nieważne ile włożymy tutaj tego ruchu, ona zawsze będzie mnożona tylko razy zero przecinek trzy procent, to jest bardzo mała liczba. No i te, te nasze wysiłki, oczywiście koszty, które ponosimy w związku z pozyskiwaniem ruchu, no będą sabotowane tutaj, na tym etapie. Tak, to, to jest taki najprostszy przykład, z którym się dość często spotykam. I teraz idąc dalej, wniosek jest taki, że wąskie gardło w naszym systemie, jakikolwiek system byśmy nie wzięli, ale posłużmy się tym przykładem równania naszego e-commerce, wąskie gardło systemu, ono zawsze będzie wyznaczało maksymalną przepustowość tego systemu. Czyli innymi słowy, jeśli wrzucamy tyle ruchu, to jest naprawdę dużo, powiedzmy sto tysięcy osób wchodzi w tydzień czy w miesiąc do naszego sklepu, ale potem to się musi przecisnąć przez to wąskie gardło, jakim jest wskaźnik konwersji, który jest bardzo, bardzo niski, no to nieważne ile tutaj wsadzimy, zawsze będzie ograniczeniem nasza, nasz wskaźnik konwersji. Więc to jest takie najprostsze tłumaczenie i dlatego naszym zadaniem jest praca, jest namierzenie tego wąskiego gardła i najpierw praca nad tym, żeby, żeby to udrożnić, żeby zwiększyć tą przepustowość, bo cała reszta, tak jak mówię, nie ma znaczenia.
I w zasadzie to jest zadanie numer jeden, Taka, takie jest przesłanie tego wideo, żeby popatrzeć na swój biznes z lotu ptaka. Jeśli chcemy wziąć pod uwagę na przykład przychód, bo większość osób marzy o tym, żeby sprzedaż była większa, czy zyski były większe, to prawdopodobnie dużo rozwiązanie tej, tej zagadki czy tego wyzwania leży w tym równaniu. Często tak jest. I trzeba po prostu sobie to rozpisać, spojrzeć na to z lotu ptaka i sprawdzić, gdzie mamy to wąskie gardło. No bo właśnie teraz przechodzę dosyć płynnie do ostatniego punktu, czyli jak znaleźć taki, taki element zerujący. I to, co jest, to co zauważam, to to, że zera, czy elementy zerujące, one się nie ukrywają. Czyli one są oczywiste, ale tylko wtedy, jeśli spojrzysz na twój system z lotu ptaka. Jeszcze raz powtórzę, to może być dowolny system, to może być twoje zdrowie, to może być sprzedaż w firmie, to może być ogólnie firma jako, jako też system połączonych różnych systemów, ale na przykładzie naszej sprzedaży, jeśli spojrzymy na to z lotu ptaka i nie będziemy się skupiali tylko na jednym z tych elementów z tego naszego równania, to wtedy mamy szansę to zobaczyć, bo te rzeczy są widoczne, tylko zazwyczaj, zazwyczaj zerem jest to, co my też trochę celowo jakby ignorujemy. Ignorujemy, bo często to zero, ten element zerujący jest niewygodny i nam łatwiej jest tak trochę naiwnie liczyć, że ten problem się sam rozwiąże. Jeśli na przykład, nie wiem, zrobimy jeszcze, poprawimy jeszcze dziesięć opisów produktowych albo meta description dodamy, żeby nam się lepiej pozycjonowało. Jeśli my mamy zerową sprzedaż, to żadne, żadna poprawa opisu w krótkim terminie niczego nie zmieni, niczego nie poprawi. Więc nie, nie warto się tutaj też oszukiwać, tylko warto krytycznie na to spojrzeć i no i nie liczyć na to, że problem, który jest dużym problemem, sam się rozwiąże, albo że ktoś magi- przyjdzie i da nam jakieś magiczne rozwiązanie. Często słyszę, że no już piątą agencję reklamową próbujemy i żadna do tej pory nie działała, wszystkie nas zawodziły i wiem, że poziom może być różny tych agencji, natomiast jeśli weźmiemy sobie pod uwagę ruch tutaj, to pamiętajmy, agencja reklamowa ma nawet w nazwie, ona odpowiada za reklamy. Reklama odpowiada za to, nie za, to, za sprzedaż, tylko za to, żeby osoba przyszła do naszego sklepu czy na naszą stronę. To jest jedyna tak naprawdę rola reklamy. Jeśli reklama jest bardzo dobra, to wstrząśnie tak pozytywnie odbiorcą i ten odbiorca będzie taki trochę wytrącony z równowagi, bo uderzymy w czuły punkt już na etapie reklamy, no i to wtedy tym lepiej dla nas, bo przychodzi w jakby w lepszym stanie, w większej gotowości takiej zakupowej do nas. Natomiast podstawowym celem reklamy jest klik, żeby przeszła do nas ta osoba do naszego sklepu i potem przejmujemy to my, w sensie twój sklep internetowy i on odpowiada za to, żeby była transakcja. Więc nie przerzucałbym za dużej odpowiedzialności na kogoś, kto odpowiada tylko za to, żeby te kliki były.
Wiadomo, że jest jakość ruchu, że ona może być lepsza i tak dalej. Nie bronię też agencji specjalnie, bo wiem, że jest różnie. Natomiast nie zawsze problem leży tutaj, a z mojego doświadczenia większość właścicieli właśnie tutaj widzi w tym elemencie ruchu słaby punkt całego systemu, tak? A w międzyczasie wszystkie te trzy pozostałe mnożniki są całkowicie zaniedbane. No jeśli je zaniedbujemy, no to nie liczmy na to, że jeden nas... Może tu być problem, ale najczęściej, najczęściej problem jest tutaj, w, w konwersji, a nie w ruchu, bo ruch tak naprawdę można sobie bardzo łatwo, bardzo łatwo sprowadzić. Dobra, to co mamy jeszcze? Jak znaleźć w takim razie taki element zerujący? Pamiętaj, że naszym celem jest spojrzeć na to wszystko z lotu ptaka, wtedy dużo więcej widać, więc wypisz sobie takie twoje równanie, jak ono wygląda i sprawdź na liczbach, co ciągnie w dół cały ten system. Czyli po prostu sprawdź, który element jest najsłabszy, tym najsłabszym ogniwem i to będzie widać. Na liczbach będzie wszystko widać, jeśli sobie na to spojrzysz całościowo. No i powiedzmy, że tym elementem obniżającym jest współczynnik konwersji. Często tak jest, że to jest to nasze wąskie gardło. Jeśli tak jest, no to to może oznaczać wiele rzeczy. Może to oznaczać, że klient wchodzi na stronę i nie rozumie, o co chodzi na tej stronie, albo wchodzi na stronę i nie wie, co ma zrobić. Może tak być. Może to oznaczać, że klient ci po prostu nie ufa i może tak być na początku, kiedy to jest jego pierwsza wizyta, nie macie żadnej historii i on ma prawo ci nie ufać. Wtedy po prostu z, takim, ta, z takimi osobami trzeba inaczej się komunikować, nie oczekiwać od razu zakupów, tylko zbudować jakiś system, który spokojnie do tych zakupów doprowadzi, nie wiem, za miesiąc, za dwa. Trzeba sobie po prostu dać trochę czasu. Może to też oznaczać, że klient nie czuje potrzeby zakupu tego, co mu oferujesz. A to znowu może wynikać z tego, że albo niepoprawnie rozpoznałeś potrzeby tego klienta, albo że twój produkt po prostu nie realizuje tych potrzeb, albo produkt jest ok, ale klient tego nie widzi, bo komunikaty, które, komunikacja jakby, którą masz w sklepie, nie trafia w czuły punkt, jakby nie porusza tego klienta i on widzi ten produkt, czyta ten opis, ale jakby nic nie czuje, żadnych emocji w środku. Może tak być, więc to są takie, to są takie trzy powody, które mi teraz przyszły do głowy. Natomiast musisz pomyśleć, musisz sobie zadać pytanie, dlaczego tak jest. Jeśli konwersja jest niskie, ni, za niska, jeśli tutaj jest to wąskie gardło, dlaczego tak jest? To można zbadać. Musisz się dowiedzieć, dlaczego klient wchodzi do sklepu i natychmiast wychodzi, dlaczego jest ten efekt wejście-wyjście, dlaczego część ludzi ogląda opis, kartę produktu, ale nie dodaje do koszyka, dlaczego jest jeszcze inna grupa ludzi, którzy owszem dodali do koszyka, ale siedemdziesiąt procent z nich te, te koszyki porzuciły i po prostu uciekły z twojego sklepu, nie dokonują zakupu. Na te pytania trzeba sobie zadać. Znaczy inaczej, te pytania trzeba sobie zadać i znaleźć oczywiście odpowiedzi na nie. Czy zbudowałeś zaufanie? Najczęściej jest temat zaufania lub właśnie tego niedopasowania produktu czy, czy komunikatu do realnych potrzeb klienta. Czyli klient nie czuje, że to rozwiąże jego problem.
No i możesz sobie też zadać pytanie, czy strona, na którą trafia klient, spełnia oczekiwania, które klient ma w głowie przychodząc z reklamy. Czasem, kiedy reklama jest dobrze zrobiona albo źle zrobiona, bo oczekiwania są za wysoko postawione i klient wchodzi i te oczekiwania nie są spełnione. Czyli w reklamie dużo obiecaliśmy, a na stronie się okazuje, że to jednak nie jest takie fajne. Może to jest kwestia ceny, może to jest właśnie tych, tych uruchomienie, tego uruchomienia emocji, a raczej braku tych emocji. Klient musi, pamiętajmy, że kupujemy emocjami, potem sobie to próbujemy racjonalizować rozumem, ale te emocje muszą być, szczególnie jeśli sprzedajemy coś droższego. Więc to tak, to jest kilka takich powodów czy, czy przyczyn, które nie muszą być prawdziwe. Ja się z nimi często spotykam, natomiast trzeba to po prostu zbadać. Jeśli już namierzysz, gdzie jest ten element, to potem trzeba zejść niżej od szczegółu, od ogółu, patrzymy sobie na elementy, wchodzimy niżej tutaj i zadajemy te pytania, kopiemy tak głęboko, jak się da. I tak dla podsumowania, w życiu i w biznesie istnieje coś, co ja nazywam właśnie tym elementem zerującym. Jeśli ten element zero, czy, czy, czy bliski zero występuje w Twoim systemie, jeśli go masz, to o tym wiesz, bo, to, bo, bo wtedy Twój system nie działa w ogóle, czyli na przykład masz zerową sprzedaż, albo Twój system działa, ale znacznie, znacznie gorzej niż chciałbyś, żeby działał. I Ty to po prostu czujesz, że coś jest nie tak, po prostu jeszcze nie wiesz, nie wiesz, co to jest. Więc wtedy, jeśli, tak, jeśli masz takie poczucie, że jest gdzieś ten element zerujący, to spójrz sobie na ten swój biznes. Przede wszystkim musisz spojrzeć prawdzie w oczy. Nie możesz ignorować problemu, który występuje i liczyć, że się sam rozwiąże, albo że ktoś go rozwiąże za ciebie. Jeśli jest duży problem w biznesie, to jest problem właściciela i musi znaleźć na to rozwiązanie, więc wtedy spójrz prawdzie w oczy i skup sto procent swojej energii na tym, żeby zdiagnozować, gdzie to jest i potem znaleźć na to rozwiązanie. Zawsze można, jeśli tylko poświęcimy trochę energii, czasu na to, żeby, żeby znaleźć ten, ten powód. I to w zasadzie tyle, co chciałem dzisiaj przekazać. Daj znać w komentarzu, czy, czy było to wartościowe. Moim celem było tak jakby pobudzić, w tym krótkim wideo pobudzić do takiego spojrzenia na biznes z szerszej perspektywy, bo wtedy dużo więcej widać i dopiero wtedy możemy sobie schodzić punktowo w te miejsca, które gdzieś tam świecą się na czerwono i, i wiemy, że coś jest z nimi nie tak. Więc jeśli ci się, ci się podobało to wideo, było wartościowe, zostaw łapkę w górę, polub to wideo. Możesz też zapisać się, zasubskrybować nasz kanał, bo takich wideo będzie więcej. Jeśli zasubskrybujesz, no to oczywiście będziesz dostawał powiadomienia o tym, że, że nowy, nowe wideo jest dostępne. W zasadzie tyle z mojej strony. Kończę na dzisiaj. Dzięki za wysłuchanie i życzę rekordowych zysków. Trzymajcie się.